Cześć, z tej strony Pixelek dziewięćset sześćdziesiąt. Witam was w kolejnym moim odcinku. Au. <laughs> E, a więc tak, dzisiaj będziemy się zajmować... O, tutaj jest... E, na razie nie wejdziemy, kiedy indziej. Jak widzicie, ogarnąłem sobie parę rzeczy poza odcinkiem. Jeśli ktoś dotrwał do tego momentu, kiedy to mówiłem, to naprawdę, um, jeśli ktoś nie dotrwał, to proszę was o ten, o, żebyście jeszcze raz zobaczyli, bo naprawdę mi to bardzo pomoże, jakby w tym, w rozrastaniu się kanału. I jak widzicie, piękne drzewo mi tu urosło. Miałem takiego farta, że akurat to, bo tak to mm, nie miałbym w ogóle drewna. Ty, może bym sobie ten zrobił siekierę. I jakby coś, to nie przejmujcie się tym na razie, bo potem mm, będę y, z tego coś robić. Jakby, że będę sobie to wyłączać i włączać, bo jednak to będzie trochę przeszkadzać. No przyznajcie, no. Musicie przyznać w komentarzach. W komentarzach. Musicie przyznać w komentarzach, że to przeszkadza. Tylko, że nie wiem na jakimś, na jakim poziomie to przy, przeszkadza. Powiedzcie jakby e, jeden to e, okej, może być, ale lepiej nie, e, że jeden to jest... Co jest? <gasps> Ej, ty, X D? Ja nie wiedziałem, że coś takiego... Ej! X D. To zaczekaj chwilę. Czy ja w takim razie mogę znaleźć sobie niebieski barwnik? Nie. Będę musiał znaleźć niebieski barwnik i wtedy będę mógł tak naprawdę zrobić ten. Mm. Yy, niebieski Pokeheal. Zarąbiście. I zarąbiście. Teraz to ja jestem mistrzunią. Nie no, nie jestem mistrzunią, ale jakby będzie mi od razu fajnie, jakby będę mógł stworzyć swój dom z Pokeheali i to będzie w różnych kolorach. Ty, ciekawe, ej, ciekawe, czy by mi się ten Yy, czy bym to zrobił? Napiszcie w komentarzu, czy byście to zrobili, bo jestem ciekawy jej, waszej opinii. Yy, Dobra, to... Au! Au! Dobra, to teraz yy, tak. Na pewno zmie... Uuu, prawie tak. Dobra. Idę zrobić na pewno skrzynkę, bo tutaj sobie w ogóle ten... Yy, nie porobiłem tych skrzynek. Zrobię sobie, zrobię sobie od razu yy, trz, dwie, bo na pewno dużo będę miał jeszcze rzeczy, których będę potrzebować. Będę potrzebować, a nie będę miał miejsca. Yy, I dzisiaj połapiemy sobie Pokemony głównie. I właśnie mam pomysł z tą wędką, bo jeszcze do końca nie wiem, czym to mogę, co to, jakby, co mogę tym złapać. I tutaj jest blisko woda, a więc zaraz się przekonam. <gasps> Zaraz, muszę go mieć. Chodź tu. Muszę go mieć. Co jest? Nie! O nie! Dobra. Eee... O nie, będę musiał coś w ustawieniach. No to cięcie. Sterowanie. Okej, jestem. I teraz chodź tu, bo muszę cię mieć w tym Pokemonie. Zatkaję Watergunem. O kurde.
Mm, no to Aqua Jet. Aqua Jet, przepraszam. Y, chyba będę musiał użyć tego ataku. O, o. Okej. Dobra, rzucam Pokeball. Nie, to rzucam Pokebola, bo no, y, nie mam za bardzo szans, oby się złapał. Powiem tyle. O kurde. No i słabo. O nie! No i niestety, będę musiał go jeszcze raz, bo to jest Pokémon mojej, moich marzeń. Na pewno, to ja go muszę mieć. I on ma jeszcze ten atak, który będzie leczyć. Ja, ja go muszę mieć po prostu, ja go muszę mieć. Okej, to... Mm, no i teraz to szybciej, szybko. Yy. Okej. Szybko, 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 szybko. Szybko. Yy, o, tu jest. Szybko. Ech. Nie! No nie! Nie! Chodź. Ty, tam jest drugi. Może jest jakiś na mniejszym levelu? Nie, na pewno tak, na mniejszym levelu. Chciałbym. Dobra, disk. Eee, Okej. On się uleczył chyba. Okej. Dajesz. O nie! O nie! Proszę. Ja go muszę złapać. Ja nie wiem, on się leczy. O nie, on jeszcze te, te, te. O nie, on się leczy. Teraz... Mm, mam pomysł, a nie wiem, czy to zadziała. Nie, to musimy y, uciec. Ucieknijmy. Idziemy y, ten, jeszcze raz do y, tego, tego. Tutaj. Idziemy leczyć Pokemona i mam pomysł. Dobra. Po prostu e, ten, będziemy zmniejszać coraz bardziej. A tak. E, Aha, walczy teraz. Proszę, wygraj. Pokonasz go. Rozumiesz? Pokonasz go. Musisz, bo cię nie złapie wtedy. Jeśli go nie pokonasz. Aha, kość mi. Zarąbiście. A nie, w sumie on mi się przyda. Wygrał. Chodź tu. Eee, to używamy. Baby Doll Spice. Ice. I teraz a, atak, ciągle mu musimy jak najbardziej zmniejszać atak. Żeby jak on najmniej z nas wyciągał. On teraz będzie nam co turę zabije i nic nam nie zabrał. O to chodzi. No prawie nic, bo cztery H P. Ale to i tak bardzo mało. On, aha, uleczył się, no super. Ile mi za... Nie, no nie, no nie, nie, no nie. O nie, no nie, no nie, ja chyba będę musiał używać tego Aqua Jet, bo chyba to jest najlepszy atak, jaki na razie mo- mogę używać. Więc, no. To jest najlepszy atak, jak, jaki mogę na razie używać. I Aqua Jet. I... Co? Nie zginąłem? Dobra, bo... Aha. Nie, uciekamy, nie ma sensu. Mm, przeekspimy sobie jeszcze przy tym. Przeekspimy sobie jeszcze przy y, innym Pokemonach i złapiemy go. Aha. Mój Pokemon ma jeden H P, be like. Zarąbiście. Eee, mm, może sobie ja... Tak. Pieczony ziemniaczek, taki najlepszy. O nie! Będę miał oczywiście cały czas tego Pokemona na oku, żeby mi tutaj nigdzie nie uciekł. I ty, Geoduda, bo ty, ja mam na ciebie super efektywa. Aqua Jet. No i super. Zarąbiście. Co? Siedem razy tego użył. Tak. Jeszcze mu przyfarć. Pięć razy. Dw- Tysiąc razy mu przyfarć. A co ten chce? Nie wiem. Zaraz się nim zajmiemy. Jeśli chce walczyć, to oczywiście ja jestem najchętniejszym człowiekiem do walki na świecie. Już nawet nie mówię o Ashu, bo on to jest to pięćdziesiąt razy ten.
Aha, okej. Okay. Yy, idziemy. Ale nie widziałem tego Pokemona. Mam nadzieję, że się nie zdespawnował. Mm, Geoduda. Musiał użyć tego razy siedem. Aha, to, to jest inny. No i Aqua Jet. O, ale go walnąłem. Nie wiem, po co on to użył, ale go, ale wiem, że i tak go pokonam. Okej. Wszystko upuść. Okej. Mamy tutaj Slowpoke'a. Nie mów, że on sobie gdzieś... Nie, no i poszedł gdzieś. Ale ten też jest dobry, mogę, może go by złapał. O i tutaj jest na przykład lód. I co to jest? O, to jest dobre, bo to by mi tego mm, ataki yy, baśniowe by zwiększyło. Chodź tu, Geoduda. Pokonam cię tym razem. Co myślałeś, że mi uciekniesz? Co nie? Tak, tak. Myślałeś. Polski kamień. Widać, że użył. Polish. No i siedem razy, nie wiem, jaki on ma. Chyba, chyba, że ten atak po prostu daje siedem. Ej, to w takim razie to jest dobry Pokémon. Ja go chcę już. Bo ja wcześniej nie zrozumiałem go. Geoduda w sumie fajny Pokémon tak naprawdę. Ale nie wiem, czy się go opłaca złapać. Nie wiem, ja chcę jakieś takie fajne Pokémony, takie, które mi się podobają, a nie jakieś dobre, kurde. Ja nie jestem taki jak, tacy jak inni, którzy mówią: o, władza jest najlepsza na świecie. Nie no, żartuję. Nie każdy tak mówi, ale... No jeszcze F, y, critical, no i to się rozumie, Popplio. Czternasty level, chodź tu. O, to jest inny jakiś. Okej, ile? pięćdziesiąt sześć. Takle. Aha. No to mam przerąbane tak naprawdę. Jeśli teraz użyję takle, to nie, to i tak i tak to wygram. No, wygrałem. Eee, slow. Dobra, idziemy łapać Pokémon. Shellder. Ale nie, dzięki.
Aha, zarąbiście. Eee, dlaczego nie Pokemona? Ja chcę Pokemona, ja chcę Pokemona. Dawać Pokemona. O, jest. <gasps> Fajny Pokemon. Mhm. Zarąbisty Pokemon. Nie no, nie no. W ogóle zarąbisty. Ała. <gasps> Fennekin! Chodź tu. Nie no, nie wiem. Dzisiaj jakieś same fajne Pokemony. Okej. Chyba zebrałem wszystkie. Ała. Tak w ogóle to ja poza odcinkiem będę robić te Pokemon, te Pokebole. Żeby nie było, że ja tutaj jakiś leniwy jestem. Yy, co ja chciałem zrobić? Uleczyć mojego Pokemona i złapać Fennekinna. Fennekin to jest bardzo dobry Pokemon typu Skorupi? A czy? Boss! A, boss Skorupi. Czekaj, a czy ja nie mam przypadkiem na nim przewagi? To ja wezmę go. Może, może... Aha. Aqua Jet jest super efektywem i on pewnie mnie... Aha, zarąbiście. Jakiegoś ataku sobie weźmie. Uuu, dziewiętnaście. dziewiętnaście. <gasps> Unik. I dobrze. <gasps> Yy, teraz pytanie do czego? Chyba, chyba to. Tu jest Skorupi. Ale nie wiem, czy go teraz zaatakować. Dobra. Raz się żyje. Icy Wind. <laughs> Nie no, zarąbiście. Nie no, nie ma to jak z, y, ten. Nie ma to jak przegrać z walkę z bossem. Nie no, zarąbiście. Naprawdę, ja to uwielbiam. Ja uwielbiam sobie tak od, od tak przegrywać z jakimś mm, bossem, Skorupim, który mnie ściągnął jakimś cudem na jednego ciosa. No bo w sumie użyłem Icy Winda, więc no w sumie Aqua Jet i nie ma efektywa.
Aha, Potion Fang użył. No i zarąbiście, on ma większego speeda, tak. On używa tego Potion Fang. Oj, nie wiem, nie wiem. Da się go złapać? <laughs> Nie no, nie da się. Nie da się bossów łapać. Ale fajnie by było, bo byś miał takiego bossa i on by był mega O P. Ale nie, bo wtedy gra by, gra by nie była taka fajna. Hmm. Być mega O P i nie korzystać z fajnej gry, czy nie być mega O P i czerpać rozgry, e, e, fajną zabawę z tej gry. Hmm. Rzeczywiście. Już wiem, dlaczego nie można łapać bossów. Chociaż gdyby, gdyby Pokemony istniały, to ja bym na pewno połapał sobie takie, takie bossy. Takie tytany jakieś takie, wiesz. Mm, um, e, e, um. Sandżu. Ciekawe, czy może się tutaj sp- zespić taki Sandshrew alolański. Taki, zi- taki fajny lodowy, bo on jest właśnie taki fajny lodowy. M- Mi się on podoba, ale szczerze, czy chcę go złapać? No, fajny Pokémon, ale chyba się nie dodaje. Mm. Chyba. Ja nie wiem, ja dzisiaj, dzisiaj miała być łapanko e, Pokemonków, a tutaj dzisiaj jest ekspienie jednak. No, oczywiście próbowałem złapać jednego, ale ten nie chciał. Dobra, mm, poszukamy. Aha, ja chciałem tego Fennekin'a, ale on pewnie już z, e, zni zniknął. Zniknął. Stąd se. Po, powiedział, nie, nie mam czasu na ciebie, mam inne sprawy. Nie. A może dzisiaj ewoluujemy tego mojego Pokemona? O, Skorupi. dwudziesty czwarty level, jeśli on mnie pokona, to e, znaczy, że yy, Popplio jest... Yy, Popplio jest... Yy, nie, Skorupi ten ma... Yy, Skorupi jest lepszy od... Po... Mm. To znaczy, że bossy są w sumie... Nie, bossy są silniejsze. Na pewno wiem, że bossy są silniejsze, dlatego że gdyby e, tak nie było, to... O. To... Y, by te... E, to, to by tamten Pokémon nie pokonał na hita. Aha, i oni... I... Dobra. Eee, Ciekawe, o której wstawię ten odcinek, bo jakby ja go teraz nagrywam takiej o dwudziestej drugiej. A ciekawe, o której jutro ją wstawię, czy w ogóle wstawię, bo mogę zapomnieć. <gasps> Cubone! Tak! Ja chcę tego Pokemona. Aha, no to już se, już se chciałem. No, już se chciałem. Jak... Co? Co?
Cubone.
<laughs> Czemu ja go nie złapałem? Ale Cubone'a? No szczerze, no taki fajny Pokémon dosyć. Ale czy się nadaje? Przepraszam. Ała. Yy, dobra, to ja idę. Yy, gdzie ja powinienem teraz iść? Nie wiem. Ym, o. Ale nie, bo ten Trapinch to... Ty, ja w ogóle zapomniałem o tej, tej. Nie, chyba że ja poza odcinkiem ją z ten. No i znowu ten drugi, drugi raz ten sam Cubone mi się yy, ten mi się wdarł na system. I crit! Nie wiem, no nie wiem, naprawdę, no. Jakiś ten Pokémon... <gasps> Fajny, aloajski chyba to był Pokémon. Zarąbisty, chcę go mieć. Ja go chcę i pewnie się okaże potem, że yy, zginę. Najwyżej se zginę. Zginie mój Pokémon po raz setny. Ale chcę go złapać po prostu, no. Naprawdę, tym razem nie okaże się to kolejnym failem. Ja chcę złapać jakiegoś Pokemona. Ja, ja naprawdę jakby... I to jest fajny Pokemon. Bo to jest taki... O kurde. Kaktus. O kurde. Zarąbisty kaktus, ale chcę tego. Chodź tu.
Dobra, a quiet. No nie! Nie ma, nie mam efektywności. I... A lodowy? Też nie mam. Czymkolwiek bym nie uderzył, nie mam efektywności. No chyba, że... No jeszcze to. No oczywiście. Jedyny atak, na którym mam, no jakby cokolwiek mu ro... No nie, no nie robię mu tam za dużo, ale że wie, że tak jest okej. To jest właśnie y, ten, ten, tutaj, ten. Ale użyję Waterguna. Okej, no to Waterguna będę używać, bo on tu nie ma jakichś... On tu nie ma jakichś ataków chyba. Ale chcę go mieć, tak czy siak. Najwyżej se poczekamy na typa, który zmienia ataki Pokemona. Bo on chyba mnie nie atakuje. Łatwiej go będzie złapać, ale trudniej nim będzie się expić, jakby, że wiesz. No chyba, że on jakby... Yy, chyba, że on chce jakby tego... Yy, tego... Yy, chyba, że on nie chce jakby użyć jakichś ataków. Bo ja go tutaj obiję tak, żeby... On... To... Ten Water Gun zadaje mu pięć procent H P. Zarobiście. To zaczekaj chwilę. Teraz. Teraz go złapę. Zobaczysz. Zobaczycie. Jeśli go teraz złapię, to musicie zostawić lajka w górę. Proszę, złap się. Proszę. Z... <laughs> Już chciałem mówić, zostawiacie łapeczkę w górę, ale nie. Dobra, jeśli chcecie ten, nie uszczęśliwić, to naprawdę ją zostawiacie, bo on, on nie chce się złapać. Myślałem, że my koledzy jesteśmy, ale... Dobra. No już. Okej, no to już. Pokeball rzucany. I proszę złap się dla widza. Dla widza, tak, wszystko dla widza. Ten drugi jest. O nie. No czemu on uciekł? Chcesz być z, mo z moją ekipą, z moim Poplio? Zobacz, jaki fajny Poplio. Proszę. Nie złapał się. A to. No nie. No dobra, Pokebola. Jeszcze raz. Jeśli on się nie złapie, to ja nie wiem. Złapał się. Okej.
Okej. Pokaż się widz, dla widza. Pokaż się po, yy, Pyjukumku. To jest nasz Pokemon. Nowy Pokemon. Dwa Pokemony, Pokebole. No i fajnie, pięć Pokeboli, nie, cztery Pokebole użyte. Przepraszam, że piszę R. To jest, a to jest Popplio. Okej. Okej. I co? Nie wiem, dobra. Chodź. Yy, więc tak, to chyba na dzisiaj tyle z tego odcinka. Jak widzicie, yy, jestem tutaj z moimi Pokemonami. Jak zwykle. Mm, aha, Popplio sobie gdzieś u... O, widzicie, macha do widza. Yy, zostawcie lajka w górę dla tego Piokum, o, Piokumu za machanie. No i to tyle. Eee, dobrej nocy, czy tam dobrego dnia.